Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj filmik będzie, tak powiedziałbym, troszeczkę bardziej na dziko, ponieważ nie mam obecnie dostępu do swojej kolekcji, sprzętu, lamp, tła i tak dalej. Także filmik trochę bardziej na dziko. Obecnie siedzę na urlopie w domu moich rodziców, zażywam odpoczynku, ale i tak mam ochotę coś dla Was nagrać. Ponieważ zdobyłem sobie tutaj takie dwie fajne, małe rzeczy i uznałem, że żeby nie było jakiegoś tam wielkiego przestoju na kanale i tak sobie tutaj je zmontuję, zbuduję i zrecenzuję. A rzeczy są moim zdaniem fajne. Od jakiegoś czasu właśnie polowałem na te gazetki z LEGO Technic, ponieważ te malutkie techniki dołączane właśnie do tych gazetek bardzo mi się podobają. Ja lubię małe techniki i z racji tego, że udało mi się je wyczaić w Empiku, postanowiłem, że sobie je zgarnę i nagram teraz na nich, nagram teraz o nich taki troszeczkę króciutki, tak jak wspomniałem, bardziej dziki materiał, nieskryptowany. Myślę, że i tak coś tam, coś tam jakoś się z tego wyniesie. Dlaczego mały technik? No ja bardzo lubię mały technik, nie jestem jakiś bardzo fanem techników ogólnie, raczej dużych techników na ogół nie składam, ale lubię te malutkie. Miałem kiedyś tam w przeszłości kilka starszych zestawów małych technik, yy, dlatego zdarza mi się teraz też kupić właśnie coś takiego mniejszego, tańszego z tej serii, bo pod tym względem akurat technik mi się podoba. Takie malutkie jeszcze tam lubię do poskładania, jakieś większe to raczej mnie trochę nużą i męczą, ale, ale takie malutkie modeliki wydaje mi się urocze, jakieś takie małe techniki z różnymi funkcjami. Oczywiście pudełkowo taki najtańszy mały technik to jakieś tam dziesięć euro, coś około czterdzieści złotych, ale mamy też teraz tę gazetkę LEGO Technic z jeszcze tańszymi, mniejszymi modelami, które często są bardzo urocze. No i tutaj wyrwałem dwa takie numery, jeden już archiwalny, drugi z tego co tam kojarzę był wydany już jakiś czas temu, niedawno. Ten tutaj widzę pierwszy numer z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ten tutaj nawet nie dostrzegam który, ale wydaje mi się, że z tym autkiem tutaj był, był, był tam dostępny jakoś wcześniej. A ten dźwig był tutaj z tą kulą burzącą yy, jakiś, jakiś już tam czas był na rynku. Ale udało mi się wyrwać tutaj dwa, także sobie tutaj zrobię jakiś taki mniejszy, mniej skryptowany materiał na ten temat. Zbuduję sobie te modeliki i sobie je ocenię. Wydaje mi się całkiem urocze. Tutaj modelik z takim bardzo fajnym, <laughs> malutkim dźwigiem z kulą burzącą. Od razu mi to ujęło. Ja bardzo lubię właśnie tego typu rzeczy, jakieś maszyny budowlane w mikroskali. Ale też tutaj to autko, to autko z tego nowszego numeru wygląda całkiem uroczo. Także co, zaraz to sobie odepniemy, zobaczymy jak to wyjdzie. Ogół tych wszystkich gazetek legowych nie przeglądam jakoś szeroko, ani nie pokazuję na jakichś tam ewentualnych recenzjach, no bo nie ma tam moim zdaniem nic jakoś szczególnie ciekawego dla jakiegoś tam starszego odbiorcy, no głównie wiadomo jakieś tam łamigłówki, ciekawostki dla dzieciaków, ale akurat ta technikowa gazetka z tego co widzę jest nawet taka sympatyczna, bo jest tutaj troszeczkę na temat właśnie, no takiej właśnie techniki jakby. Można sobie, oczywiście są jakieś tam łamigłówki takie typowe dla gazetek LEGO, ale można też poczytać trochę na temat konkretnych modeli z serii technik, technik budowania, prawda, jakichś tam mechanizmów. To jest akurat całkiem fajna sprawa, nie mogę powiedzieć.
I, i, i cóż, cóż, no na pewno tutaj jest taki przegląd tych, przegląd jakby historyczny przez modele, no, że helikopterów. Co prawda nie wiem, czemu akurat helikopterów, no bo to był ten numer z tym mini dźwigiem, ale jak dla mnie spoko sprawa. Takie trochę edukowanie młodszych Lego fanów na temat historii konkretnej serii, no w tym wypadku Technika. No na przykład tutaj te modele tych helikopterków, taki przekroj przez lata, to ja prawie wszystkie dobrze kojarzę. No tego najstarszego oczywiście tam nie widziałem w katalogach z dzieciństwa, bo akurat katalogu z siedemdziesiątego siódmego roku to nie mam, ale, ale tutaj na przykład ten żyrokopter, ten taki mały helikopterek to na przykład dostałem raz na gwiazdkę, zestaw dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ten czerwony tutaj też dobrze pamiętam, tutaj był też taki, to była taka seria, gdzie łączyło się różne moduły. Były takie konstrukcje modułowe, technikowe. Też fajna sprawa. No i tego też dobrze pamiętam, ten model. O, to było fajne. Command Control Center. Yy, taki jakby pradziadek Mindstorms. Programowało się modele. No, wspominałem o tym zestawie już kilka razy. Jeden z takich moich świętych grali kiedyś tam do zebrania. Można to było zbudować helikopter, poduszkowiec albo dinozaura. Oczywiście dinozaur najważniejszy. No i tutaj jeszcze jakiś taki nowszy, z tego co widzę, helikopter. No i z tego co widzę, są tu jakieś tam ciekawostki historyczne, na przykład o tych projektach maszyn latających według Leonarda da Vinci. Także spoko. Trochę tam jakaś tam rzecz edukacyjna. Oczywiście są jakieś plakaty, plakaciki. No i też rzecz bardzo fajna moim zdaniem, jest tutaj nie tylko instrukcja budowy tego mini modeliku, w tym wypadku konkretnym tego dźwigu z kulą burzącą, ale, ale są też, z tego co zauważyłem, wywiady z twórcami tych modeli. Można sobie poczytać, co zainspirowało twórcę tego konkretnego małego modeliku, z czym musiał się zmagać. To akurat jest fajne. Można sobie tak wejrzeć troszeczkę w sposób y, myślenia, z jakim musi się zmagać projektant LEGO. Także pod tym względem naprawdę spoko rzecz. Nie mogę powiedzieć. O, tutaj w kolejnym numerze był też taki helikopterek. No tego akurat zestawiku nie mam. Może go tam kiedyś zdobędę. Tutaj mi się <laughs> skleiły te dwie gazetki. A to już od razu o, kradły się <laughs> zakładki z jaty sklepu y, z mangami, które odwiedzaliśmy razem z Pauliną. No to jeszcze taki szybki przegląd drugiej gazetki. Ciach, ciach. Oczywiście instrukcja, obs- <laughs> instrukcja obsługi, instrukcja składania kolejnego modeliku tego małego autka. No jedna sprawa. Tutaj mam wrażenie, że ta instrukcja w przeciwieństwie do poprzedniego numeru została trochę lepiej rozpisana na większy, większy format. No i znowu właśnie jest ten wywiad z panem, który projektował to małe autko. To jest fajne, to, to naprawdę podoba. To mi się podoba i myślę, że trochę jeszcze na ten temat poczytam, zanim wyrzucę te gazetki na jakąś makulaturę czy coś. No a teraz cóż, o właśnie, znowu taki przekrój przez stare modele, stary technikowy samolocik, nowsze samoloty. Oj, oj, <laughs> ta era, kiedy dodawano jeszcze elementy Bionicle do zestawów. O, ten samolocik taki wyścigowy, mam go, fajny zestawik. Mój tata też go sobie kupił ostatnio i złożył. Ojejciu, w kolejnym numerze jaki uroczy dźwig się, się zapowiada. Nie, to jest chyba, a nie, przepraszam, to jest wóz strażacki. A całkiem spoko. Mówię, to się takie małe techniki mają dla mnie, mają dla mnie sporo uroku. No to co? Taki szybki był przegląd gazetek.
Ja sobie teraz zbuduję te dwa małe zestawiki i ocenię je dla Was. Okej, także jestem już po zbudowaniu modelików i musiałem się przenieść na inne stanowisko, bo w międzyczasie zrobiło się ciemno i tak tylko wiem, to wygląda mega śmiesznie. Owszem, jesteśmy w naszej kuchni, a to jest płyta grzewcza. <laughs> Tak jak wspomniałem, no bardzo dzikie warunki panują w tym filmiku, ale aktualnie tylko tutaj mam jakieś takie w miarę dobre światło, stąd to otoczenie. Ale nie bójcie się, klocki oczywiście przygrzewane nie są. Nie będzie tutaj bałaganu. No tak jak wspomniałem, trochę śmieszne warunki. Ale dobra, skupmy się na modelikach. Zbudowałem, no i mamy nasz dźwig z kulą burzącą, mamy nasze auticzko i kurczę, muszę przyznać, są to bardzo sympatyczne modele. Mm, o auticzku może za chwilę, a najpierw skupię się na tym dźwigu, który zdecydowanie tutaj interesował mnie bardziej i muszę przyznać, jest bardzo uroczy. Zobaczcie, jest to miniaturowa konstrukcja, malutki, malutki dźwig samych podstawowych e, technik elementów, ale już taka mała konstrukcja dostarcza kilku fajnych rzeczy. Na pewno bardzo dużo tutaj można zdobyć tych ogniwek, tych małych gąsienic, które tutaj służą za napęd, gładziutko się kręcą, można sobie tym dźwigiem jeździć, no nie po gładkiej powierzchni oczywiście, ale tak jak najbardziej. E, nawet w takim malutkim modeliku otworzono odpowiednie detale, mamy tutaj, prawda, kabinę operatora, odpowiedni kształt z tyłu. E, tutaj mamy te bardzo fajne takie zaokrąglone technik panele. E, bardzo przydatne w sumie również dla jakichś tam konstruktorów bąklowych, dla nadania jakichś obłych kształtów. Myślę, że to się przyda, to się nada. Oprócz tego jakieś tam podstawowe beleczki, zębatki, no i fajnie zrobiona kula burząca, krótki odcinek łańcucha, ta kuleczka e, taka zrobiona z małego, twardego kółka. Mamy tutaj jeszcze murki w liczbie sztuk sześciu, żeby móc się pobawić oczywiście za pomocą naszego burzącego dźwigu, ponieważ mamy tutaj taką zębatkę z tyłu i za pomocą tej zębatki oczywiście możemy wprawić to ramię w ruch. Możemy zrobić bum, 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 bum <laughs> i przewracać te mury. Także modelik malutki, malutki, ale bawialny. Zobaczcie, jaki można zamach zrobić tą kulą. Łup. Jest coś takiego uroczego moim zdaniem w takich malutkich, e, ciężkich maszynach budowlanych. Także dźwig jak najbardziej spoko. Fajny parts pack, głównie dla tych gąsienic, dla paru tam innych elementów. Przyjemny po prostu taki malutki zestawik. Natomiast co się tyczy autka, autko też spoko. E, warto zwrócić uwagę, że jest znacznie większe, zobaczcie gabarytowo tego dźwigu. Jest tutaj na pewno więcej części, a, a cena taka sama tego modeliku. Tymczasem jest on całkiem naprawdę masywny, taki nabity tymi klockami, to mi się podoba. E, z fajnych rzeczy mamy tutaj przezroczyste światełka, oczywiście oczka boroków, nieśmiertelne, przeżyły Bionicle, jakieś tam kółeczka, tutaj te takie giętkie elementy, które tworzą nam kształt karoserii, taki symboliczny. A, no i cóż, z funkcji technicznych mamy tutaj skręt kół, taki troszeczkę o małym promieniu. Zobaczcie, tutaj mamy zębatkę, możemy sobie poruszać i kręcimy kółeczkami. To w sumie całkiem wystarcza, żeby sobie jakoś tak fajnie tym autkiem skręcać. A powiedziałbym, że kształtem troszeczkę mniej mi się podoba niż dźwig.
Ale, ale jako takie małe auticzko w gazetce za trzydzieści złotych całkiem sporo naprawdę elementów. Jeśli ktoś lubi budować technika albo potrzebuje jakichś tam elementów, nie wiem, jakichś łączników, powiedzmy do, do Bionicle czy innych konstrukcji tego rodzaju, to też całkiem się tutaj moim zdaniem jako parts pack to nada. Także sympatyczne dwa małe zestawiki. Mówię, dźwig troszeczkę mi się podoba bardziej, mimo że jest skromniejszy, ale autko też jak najbardziej daje radę. Także to była taka mała, skromna, e, <laughs> można powiedzieć, recenzja w polowych warunkach. Zobaczymy, czy uda mi się coś przygotować na środę. Nie wiem, czy będę miał na to czas. Jeśli będzie czas, to pewnie też będzie w podobnych warunkach, ale spokojnie, za niedługo już wrócimy do e, mojego stałego ustawienia, takiego bardziej profesjonalnego. Ale mam nadzieję, że nawet czegoś takiego przyjemnie się Wam słuchało. Do następnego razu. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się tam.